Gdzie ty to czytałeś? Jaki list to jest?
Mam szczerą nadzieję, że ta wiadomość do ciebie dotrze. Jak wiesz, sytuacja zmieniła się ze złej w tragiczną. Jesteśmy odcięci od kilku naszych baz, w tym waszej. Szczerze liczę, że wraz ze swoimi ludźmi zdołacie się zabunkrować i wyjść obronną ręką z nadciągającej burzy. Niech Bóg ma was wszystkich w swojej opiece. Ja czytam te trzy notatki, co myśmy znaleźli w bazie.
Dobra, już widzę, już widzę, już znalazłam.
Przesyłam podziękowanie za znakomity koniak. Tłumi jęki tych przeklętych stworzeń to fakt. Twoja szczodrość nie przyjdzie niezauważenia. Być może będę w stanie przekierować więcej amunicji do waszej bazy. Zapewniam cię, że osobiście zajmę się tą sprawą. Pozdrawiam, generał Haus... Czekaj. Haufstashi. Jakiś Niemiec.
Raczej po prostu niemieckie nazwisko. A czekaj, bo tutaj jest jeszcze artykuły są. Ale to chyba nie jest jakieś takie... A czekaj, a odsłuchiwaliśmy ogłoszenie miejskie Balzatar?
Dobra, tutaj była jeszcze gazeta.
Pewien straży szuka towarzystwa na święta. Słuchaliśmy do tego nagrania?
Którego? Czekaj.
Tego pomarańczowego. Baltazar.
Ogłoszenie. Nie, chyba nie.
Witajcie, moi drodzy.
Nie.
Na pewno nie.
Mam nadzieję, że trzymacie się w tych ciężkich czasach. Obyście byli zdrowi i bezpieczni. Ja jestem. Przez ostatnich 77 lat życie próbowało mnie wykończyć raz za razem. Ale chyba jestem nieśmiertelny. Żyję sam w wielkim domu. Moja ukochana żona, Waleria, odeszła w 2018. Cieszę się, że zmarła wtedy. Nie musiała patrzeć, jak cała planeta zamienia się w piekło. Mam syna, Daniela, który żyje ze swoją żoną i trójką moich wnuczek w Berlinie. Ale nie udało mi się z nimi skontaktować od miesięcy. Boję się, że oni przemienili się. Może schronili się w bezpiecznym miejscu i po prostu nie mają żadnych środków komunikacji. Tak czy siak, jeśli ktoś z was spędza święta w samotności, mam dużą spiżarnię, nadal pełną przetworów Walerii i całkiem dobrze gotuję. Być może ktoś chciałby dotrzymać mi towarzystwa.
Niech wam dzieciątko błogosławi. Z Bogiem!
Dobra, tutaj jeszcze znalazłam ten artykuł z gazety.
No ja też. Nawet dwa.
Ja jedną już czytałam.
Nie. No tak.
No, a został ten 7 marca.
No to masz drugą. To ci chodzi to GRE oraz grupę farmaceutyczną Witamin oskarżono o próby stworzenia broni biologicznej na podstawie DNA wirusa z Harana.
Tak.
Haran, przepraszam. <laughs> Wydaje się niemal pewne, że GRE zleciło koncernowi farmaceutycznemu Witamin przeprowadzenie tajnych badań nad wirusem z Haran jeszcze w 2015 roku. Źródła twierdzą, że eksperymenty nie miały na celu stworzenia lekarstwa, lecz uczynienie z samego wirusa zabójczą bronią biologiczną, którą następnie można by sprzedać temu, kto zapłaci najwięcej. Wygląda na to, że GRE mimo humanitarnej fasady ma jednak zabójczą, wyrachowaną duszę. Sorry, ja już słabo widzę.
No to mów, żebym ja czytała. Dobra, wiesz co? Lecimy, nie? Po prostu. Czy to jest daleko?
No, nie wiem. Ile nocy zostało? Czekaj.
Dużo. Lecimy na pałę?
Dopiero druga jest. No dawaj, chuj, przebiegniemy się. Będzie premia PD. O kurwa, duży.
Coś jest nie tak, Suzy? Jesteś? Sophie! Atakują nas! Co? Suzy, co się dzieje? To była pułapka! Uciekaj! Kurwa. Suzy?
Już jestem blisko.
Okej.
Aiden, pospiesz się! Mają kryształy! To wszystko, co mamy!
Widzę bandytów i dużo ciał, Sofii, przykro mi.
Wiedziałam! Wiedziałam, że ci skurwiele nas
Ty już tam się bijesz z nimi?
Masz mi? Tak.
Zajeb ich! Zabij wszystkich!
Au. Potrzebuję pomocy. Au. Dobra, fajnie.
Załatwione. Nikt nie przeżył.
Pieprzone zwierzęta! Weź kryształy. Suzy je miała.
Akurat dobre ciało, jo, akurat.
Suzy?
No.
Zabrali go.
Co? Gdzie?
Do obozu. Musimy.
Suzy? Suzy, gdzie są kryształy? Suzy? Znalazłem Suzy. Nie żyje.
Nie wierzę. Najpierw pisklak, teraz ona. Szlak. Szlak! Szlak!
Nic nie mogłaś zrobić.
Nie. Ale ich tam wysłałam.
Ludzie Joe'ego porwali Karla. I nie widzę kryształu.
To jest ten.
Jebany!
Kurwa, jeszcze nocą.
Co?
Zbój! Wielki, ohydny skurwiel!
Jest powolny, ale uważaj. Przeszukaj resztę ciała, Aiden. Może kryształy wciąż tam są.
Dobra. Najgorsze jest to, że ta latarka się wyłącza.
No. Jeszcze się na mnie skurwiel ustawił.
A mam przesrane.
Ej, uciekaj!
Uciekłam. Gdzie on jest? A nie, tak. Tak chciałam. O shit.
Co?
Dostałam od niego. Z krawędzi. Idzie do siebie? Albo i nie. Jo.
No niech idzie.
On się palić nie chce. Już nie mam mołotowów.
No, trudno.
Dobra, dobrze padł.
Chodź.
Pamiętaj przeszukać dużego. Tu nic nie ma.
Sophie, oni nic nie mają.
Pewnie zabrali je, zanim przyszedłeś. Wszystko się pochrzaniło. Dobra. Dość pierdolenia się z tym. Spotkajmy się przy ich obozie, na dachu przy estakadzie. Ruszymy za Karlem i naszymi kryształami. Jack i Joe zapłacą za ten pierdolnik.
Nie.
Idziesz?
Ja idę, musiałam się zorientować, gdzie iść.
Najlepiej na górę.
No, najlepiej.
Aiden, jak leci?
O, żyjesz.
Żyjesz tam? Kurwa, robię się sentymentalny. Nie powiedziałem tak nikomu od trzeciego rozwodu.
Doceniam, ale nie nakręcaj się. Nie śpieszy mi się do orzenku.
Dowiedziałeś się czegoś o zabójstwie?
Słyszałem, jak brat Sophie wspominał coś o śmierci Lukasa.
Dużo?
Na razie tyle.
Wiem.
Teraz mają większy problem. Bandyci, o których wspominałeś, porwali Karla.
No.
O cholera.
Dokładnie. Pomagam Sophie go odbić.
Dobrze, zdobądź jej zaufanie. Może zorientujemy się, co wiedzą. Tylko uważaj, mogą być podejrzliwi.
Już blisko.
Ale jeśli się uda, Aitor przepuści nas do centrum.
Bezpiecznej.
Hej, Herman. Gdzie Sophie? Opuściłeś akcję. Mogłeś się przydać. Dobra. Rozumiem, że mam tu poczekać.
No i fajnie. Więc myślałam, że to ty się tam dusisz przez chwilę.
Tak ja się tutaj duszę. Dawać mi premię za noc, kurwa. Miał, miał, miał. Miał, miał, miał.
O, tak się nie spodziewałam.
Mia?
Ejdi, tutaj.
Mia?
Nie. Nie.
Co się z tobą dzieje?
Mia, gdzie jesteś?
Najgorsze jest to, że tutaj biec nie można, to by było lepsze tutaj.
No. Bez kitu.
Mia? O nie, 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 nie!
O, pali się.
Cześć, cześć.
Aha.
Cholerni Jack i Joe zapłacą mi za to. Od początku miałam złe przeczucia. Plan Karla był do kitu, ale mu uwierzyłam.
A jaki mamy plan?
Od teraz ufam intuicji. Ostatni raz zdarzyło się coś takiego.
Gdybyś się pośpieszył, paru z naszych by przeżyło. Pielgrzymi mają zapierdalać jak jebane gazele.
Zamknij ryj!
Co? Gdyby dotarł na czas, mielibyśmy przyjęcie, a nie stypę. Jak zmienisz zdanie.
Czasem jest jak wrzód na dupie, ale kiedyś zrobimy razem coś dobrego.
A, jasne.
Pisklak! Twoje zdrowie!
Jeśli zabijesz tych bandytów, to...
Kutasa i fiuta.
Myślisz, że zabicie panów Kutasa i Fiuta coś zmieni?
Śmierć zwykle dość sporo zmienia w życiu. Karl się mylił. Trzeba było od razu ich brać. Tak czy siak pomożemy mu. Jest jednym z nas. Uratujemy go i odzyskamy te kryształy. Poza tym nie odpuszczę im wymordowania naszych. Ralph, Suzy, Logan, Pisklak. Trzeba ich pomścić. Jack i Joe skazali ich na śmierć. Więc umrą. Twoje radio.
A, czasem łapię szumy.
Pójdź do Alberto. Naprawi ci takie rzeczy od ręki.
Dzięki.
On to jest to z tym Hakonem, nie?
Tu Aitor.
Hejtorem.
Idź, ale nie zwracaj na siebie uwagi. Ładnie razem wyglądacie. Jestem blisko, na dachu. Pogadajmy.
Teraz?
Chodzi o twoje życie.
To jest.
Rozszarpię ich. Przysięgam, że ich rozedrę.
Idziemy, nie?
Tak powoli. Kawałek.
No, na co też czekać?
Nie wiem.
Muszę odkryć którędy.
Też właśnie kminia. Widzę, to już tam gdzieś pognałeś jakoś. Kurde, hałasu trochę narobiłam.
Trudno.
Wow! Żyga we mnie. Pomocy.
Chodź, musimy pogadać.
Aha.
Proszę bardzo, to była moja pomoc.
Dzięki.
Może taka być?
Czego tu szukasz?
Może być.
Nie podoba mi się to, co się tu dzieje. Najpierw bandyci Jacka i Joe'ego zabili ludzi Karla. Teraz Sophie przygotowuje kontratak. Nie uczestniczysz w tym, co?
Sam powiedziałeś, że mam się do nich zbliżyć.
Zamierzam przeszukać obóz Sophie. Dlatego przyszedłem cię ostrzec. Ludzie zaczęli plotkować. Znalazłeś dla mnie Łazarza. Mogą podejrzewać cię o bycie szpiegiem SP.
Przyszedłeś mnie ostrzec?
Pomogłeś mi z Łazarzem. A ja dbam o sojuszników.
Sophie po prostu walczy o wodę. Nie sądzę, żeby cokolwiek podejrzewała.
Ha, tak sądzisz? Ona nienawidzi stróżów prawa. Wini nas za to, że nie pomagamy Bazarowi i za śmierć matki. Więc kiedy zaczniemy przesłuchiwać jej ludzi, lepiej uważaj.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dowiedziałeś się czegoś w naszej sprawie?
Sophie też jest ciekawa, kto zabił Lukasa.
A co ma ci powiedzieć? Wiedzą, że jak udowodnimy im winę, to będzie... Dowiedz się od Sofii, kiedy planuje atak. Informuj na bieżąco, gdzie jesteś. Bądź ostrożny.
Ale nie pomijaj mi, proszę.
Co mi pomijasz?
To nie byłeś ty?
Nie.
Idź pomóc Sofii.
Ja nawet rąk na klawiaturze nie miałem.
Ale bądź ostrożny, Aiden.
Ja też nie właśnie. Ja myślę sobie, no kurde, no już pomijaj, już bym mógł poczekać, nie i w ogóle. Tam jest plujący na dole. Nie skacz tam.
Aha.
Poszedłeś tam. Kurde, ja się przebugowałam. I tak trzeba koło niego przebiec.
Nie, co się tam zaczęło ścigać z tyłu.
Dobra, biegnę. A kutas mnie zauważył.
A mnie nie.
Jest wcześnie.
Zdaje się, że Sofii tu nie ma. Rozejrzę się za nią.
No nie gadaj.
Ej, chodź z nią pogadać.
Ironia.
Szukam Sofii. Dokąd poszła?
Powiedziała, że ma coś ważnego do załatwienia.
Lepiej wygrać przegrywając niż wygrać przegrywając.
Poczekaj z nami. Jeśli chciałeś sprawdzić, czy mam chłopaka, to nie, nie mam.
No.
Co nie znaczy, że masz u mnie jakiekolwiek szanse. Bo nie masz.
Jeśli sądzisz, że obchodzi mnie, czy masz chłopaka, to mam to w dupie. Co nie znaczy, że jak zmienisz zdanie co do moich szans, to ja też zmienię zdanie.
Dobra. Co cię sprowadza?
Pilnujcie dziś Barneya. Ten facet jest jak neon z napisem Wielkie Kłopoty.
Fakt.
Trzeba przyznać, nie?
No.
Herman, dla świata jest lepiej, gdy milczysz.
Chodź tu.
Ej, widzieliście Sofii?
Sofii, tak. Poszła i powiedziała...
Poszła tam.
Właśnie.
Dzięki.
Czekaj. Jeszcze jedna sprawa. Coś nie tak z twoim? Nie działać ci... Szwankuje, no.
Tata pyta, co jest nie tak z twoim radiem.
O, czasem skrzeczy, ale póki działa, nie ma co w nim grzebać.
Mogę cię o coś zapytać?
Jasne. Mów mi, Aiden.
Vincenzo. Aiden, jak się zostaje pielgrzymem? Jesteś mordercą?
Vincenzo! Co? Dlaczego? Skąd ci to przyszło?
Tato, pytam, bo mnie to interesuje. Opowiesz mi o tym, Aiden?
Nie jestem wcale taki ekscytujący. Musiałem zabijać, ale nie jestem mordercą. Bycie pielgrzymem to dla mnie tylko droga do celu.
Jezu, halo, Klementynki.
Jakiego celu?
Vincenzo, zostaw go w spokoju!
Do znalezienia mojej jedynej rodziny.
Znalazłeś?
Jeszcze nie, ale mogę być blisko.
Oby ci się udało. Ja nigdy nie znalazłem Federica.
Kogo?
Federica. Był moim najlepszym kumplem. Byliśmy jak bracia. Znaliśmy się od zawsze. Zniknął tak samo jak inne dzieci. Z powodu tych jebanych testów.
Mam nadzieję, że żyje. I że kiedyś go znajdziesz.
Już?
Jest obok, dobra. Dawaj jeszcze ją.
Jesteśmy tacy sami, tylko tak na
I styknie.
Napatrzyłeś się?
Zobaczyłeś się?
Jestem.
No.
Jak twoje radio? Już działa?
Czasem działa, czasem nie. Jak mu się zachce.
Suzy! Logan! Przysięgam, że ich rozszarpię, a potem zeżrę! Pisklak! Ralph! Wasze zdrowie! Kocham was!
Co teraz?
Pamiętasz początek upadku, Aiden?
<laughs> Mgliście.
Ja pamiętam, jakby to było wczoraj.
Ale ładnie się zrobiło tło, nie?
Przez jakiś czas broniliśmy kościoła przed zarażonymi.
No, ładny jest ten słońce.
Moja matka dowodziła. Każdego dnia traciła dziesiątki ludzi. Próbowała utrzymać wszystkich przy życiu, a ja pilnowałam Barneya. Błagała stróżów prawa o pomoc, ale ją zignorowali. W końcu została ranna. Świtało. Zaprowadzili mnie do niej. Na dach zakrystii. Spojrzała na mnie i kazała mi obiecać, że zaopiekuje się bratem. Powiedziała to takim tonem, jakby pożyczała mi samochód i chciała, żeby wrócił nietknięty. Potem wyznaczyła Karla na swojego następcę i mnie na jego zastępczynię. Wyrośniesz na dużo lepszą przywódczynię niż Karl, powiedziała. Ale dopóki świat płonie, ludzie nie będą słuchać kogoś tak młodego.
Myliła się.
Całe życie myślałam w taki sposób. Koniec z tym. Teraz rozumiem moją matkę. Przywódczyni musi być bezwzględna. Wtedy nie byłam gotowa. Teraz jestem.
Chyba wiem, co masz na myśli. Wiem też, co to strata.
Mówisz o kimś konkretnym?
Bo jej nie mówimy, co?
O czym?
O mi.
Nie wiem, możemy powiedzieć, jak chcesz.
Wydaje mi się, że lepiej nie.
Spoko.
Moje historie nie są teraz istotne.
Rozumiem. Ja nie opowiadam swoich, a ty swoich. Okej.
To nie tak.
Nie?
Moja historia jest stara i pełno w niej pytań bez odpowiedzi.
Dlatego zostałeś pielgrzymem? Żeby znaleźć odpowiedzi? Bo zdecydowanie nie wyglądasz mi na przestępcę.
To dlatego, że mnie nie znasz.
Sophie, musimy pogadać.
Pora działać. Im szybciej to zrobimy, tym gorzej będą przygotowani.
To jest prawda.
Aiden, Aiden. Źle zaczęliśmy znajomość. Łyczek na odwagę?
Jesteś pewien, że powinieneś tyle chlać przed misją?
Ja?
Mam najmocniejszą wątrobę w Villedor. Martw się o siebie, pielgrzymku.
Gdzie Sophie?
Tam, na dachu. Mam cię na oku.
Aha. A to było z dupy trochę.
Miał, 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 miał.
Dobra, ja myślę, że na tym możemy skończyć, bo tam potem już się zaczyna gruba jadka i tam już się zaczyna dosyć mocno ciągnąć, jeżeli chodzi o ten.